A w Galerii Białej taka nowość. Stacja darmowego ładowania yy, rowerów elektrycznych i hulajnóg. <laughs> Za darmo, bo z panelu solarnego. Tutaj instrukcja jest. Reklama. <laughs> Nie wiem, czy ten wtyk jest uniwersalny, bo wszystkie są akurat takie same. A przy okazji jest jeszcze stacja naprawy rowerów z różnymi urządzeniami, kluczami i pompką ręczną. To mogliby już elektryczną zrobić, skoro ładują to panelem solarnym. O tak. A z drugiej strony wprowadzili płatne parkowanie na w parkingach galerii. Nie wiem, czy sami sobie nie strzelają w stopę, bo bezpłatna jest tylko pierwsza godzina, więc trochę odstraszają klientów. Druga już jest płatna dwa złote za godzinę. Ja bym to wydłużył bezpłatne parkowanie do dwóch godzin. Na pewno rotacja i tak by była zapewniona, że jak ktoś dłużej stoi, to, to i tak by musiał wyjechać czy zapłacić. Zlikwidowano tutaj, zagrodzono barierkami też taki dziki parking, na którym parkowały zawsze autobusy pełne turystów, więc nie ma już autobusów pełnych turystów. Nie wiem, czy w galerii jest taki tłok, żeby to usprawiedliwiało płatne parkowanie.